Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a, dokładnie, ale dzisiaj, dzisiaj gramy samemu, z, bez Franka. Gramy oczywiście rankingówki, bo brakuje mi czterdzieści procent do diamenta, więc dobijamy dziś diamenta, widzowie. Więc no. I, i zapamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo na sto subów jest... Bo na sto subów pamiętajcie, że jest specjal, który mi zajmie ponad pięćdziesiąt godzin, więc... Więc pamiętajcie. No i... No i po prostu już zacznijmy grać. Chodź, zobaczmy, bo robię sobie zadania na Bizona. No to zniszczymy dziś budowlę z kamienia. Odwiedź górę Olimp przy, przy... No dobra. To zrobimy w te dwa zadanka, jak zdążymy. Co mieliśmy? Dobra, lecimy gdzieś, gdzie nie ma na pewno dużo osób. Mam nadzieję, że nie stracimy zbyt dużo rangi. Bo jak to nagrywam, jest ósma pięćdziesiąt dwa, więc wcześnie. Okej. Zobaczmy sobie szybko zadanka. Dobra, może... Okej, no chyba nikt... No dobra, na pewno ktoś tu leci. Ajajaj. O, dobra. Więc lecimy. Ktoś jest na tym domku? Pewnie jest. Więc biorę sobie kamień, żeby jak coś to się obronić. Okej, chyba nikogo nie ma. O, banan. O, jednak jest. Miałem laga. Miałem laga, błagam, błagam, błagam. dwadzieścia pięć H P. O Jezus Maria. Okej. Szybka ucieczka. Dawaj mi to. Błagam, błagam, żeby to było jakieś leczenie. Nie ma, no nie. Widzowie, nie możemy teraz tak szybko zginąć. Musimy pójść na jakiś malutki domek, gdzie będzie jakieś leczenie.
Okej. No dobra, jest tam skrzynka. Okej, po cichutku. Tkanie ziemi, dobra. Się nam przyda. Błagam, żeby to był ten bananek, ten złoty. To, to jest, musi, musi być bananek. Nie. Ogień. Dobra. Ile osób? Ile to jest osób? Ile to jest osób? O Jezus Maria. O Jezus. Jezu, ja ciągle latam, widzowie, na dwudziestu pięciu H P. Jest szampan. Dawaj mi to. Nie, dawaj. Nie, nie mogę edytować. O. Okej, to jest wiatr. Nie. Hmm. Okej, lecimy. Błagam, żeby tu było coś do leczenia. W sumie też jest git. I tutaj się leczymy szybko. Oje, no i jesteś z tym celem. Najlepiej na świecie. Och, naprawdę chyba najlepsza gra na świecie. Dodatek, że przez pół gry latałem na dwudziestu pięciu H P, to teraz jestem jeszcze celem. Dopiero się uleczyłem. Okej. Mam nadzieję, że nie zmierzam w stronę tego typka. Bo robię dziw-, bo robię dziwną taktykę. Zobacz. A dobra, to nie ma odrzutu. O dziwo. Szybko daj mi coś. O. No. Aha, to fajnie. Dwójka typu już na mnie jesteś. No dobrze, że zginął. Ach, dużo stracimy na pewno.
Okej, gotowość. O Jezus Maria. Jeszcze pamiętajcie, że nas, że na pięć łapek w górę pod, pod, <clears throat> pod moim ostatnim filmem z, z Minecrafta, to jak zostawicie pięć łapek w górę, to zapraszam y, tego Franka na serwer, więc pamiętajcie o tym. O Jezus Maria. No, powiem tak. Musimy teraz wylądować gdzieś, gdzieś mądrze, tak. Teraz się, teraz na stację dużo osób leci, a my tam polecieliśmy, więc może polecimy następną gdzieś tu, tu, gdzieś między tutaj. Na dodatek, że będziemy w strefie, to raczej będziemy w strefie, to ten. To jakbyśmy byli tu i byśmy zrobili tą taktykę, że tak, no to tutaj by była na pewno strefa, więc byśmy mieli na co najmniej top dziesięć strefę, nie? Więc tak, to byśmy zrobili. Spróbujemy tak zrobić. E, dobra. Aha, fajnie. No jaka... Okej, zbieramy. Zobaczmy, czy po tygodniu grania zrobię... Kurde. No i dubla teraz nie zrobię. O. One edita jeszcze zrobię, okej. Okay. <laughs> Ale dubla to jeszcze raczej nie zrobię po miesiącu niegrania. Więc muszę trochę... Jeszcze trochę pograć. Bo ja już się odzwyczaiłem od klikania w klawiaturę. Czy lepiej? Tak, tu. Dziękuję kierowcy busu, fajnie. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Teraz jest jeden z prawie filmiku do zmontowania. O, idź. No dobra. Ale trochę roboty mam. Jezus ma... Nie, ja mam laga. Nie, nie, widzowie.
osiem procent przez lagi, nie. Nie wierzę po prostu. To jest po prostu niemożliwe. Okej. Co to są za skórze? Ale to dziwnie. Dobra, dawno w sumie nie grałem. Okej, to już wiem, z czego będzie następny film. Z Fortnite'a. Dobra, lecimy. O Jezus. Dobra, jeszcze zobaczmy. Bierzemy narciarę. No i co to? A. Co by tu jeszcze wziąć? Co to jest? Boba. X D. Okej. Dobra, nie bierzemy plecaka. Kill off chyba gwiazdkę zostawiam. Mm-mm. Nocnego Marka, dobra, bierzemy nocnego Marka, to jest spocony kill off, to lecimy z nocnym Markiem. O Jezus Maria. No to zbyt, zbyt już to nie zdążymy. To no, co, co? Wątpię, że zdążymy jeszcze wbić jakąś rangę, bo jak na razie to my tylko spadamy, nie, nie zyskujemy. Byśmy musieli zrobić, kurczę, streama dwugodzinnego, żebym wbijał tą <clears throat> jakąś elitkę, to byśmy, to byśmy zrobili streama kilkugodzinnego i jakbym wbijał elitę, to wtedy bym chyba dostał depresji. Okej. O, wielki jest ten kilof, co jest? Dobra. O dziwo celniejszy jest ten karabin teraz. Czy ten mityk jest tylko tak mało celny? Poza tym mityk ma tak, taki rozrzut, że nim się nie da celować. Okej. Kaczuszkę mu tańczę. Greedy, Rolexa, kurczę, bim bam bum. O ty! Bang banga ci tańczę. Greedy. Kaczuszka. E, co jeszcze bym mógł zatańczyć? Mm. Okej. Hipnoczy.
C S. Dobra, lecimy. Co zmienię emotki. Okej. Okay. Już chyba wiem, gdzie jest. Tylko mam nadzieję, że tym razem nie będę mieć laga i nie zginę na początku gry. Nie stracę dziesięć procent jak w tamtej grze. Musimy co najmniej dwa fragi zrobić. To jest uczelnia. Bo jest z platyną trzy. Okej. Okay. A. Ale to fajnie. Ile poleciało osób? dwadzieścia czy trzydzieści? Znaczy czterdzieści. Dobra. Trochę ryzykownie, ale okej. Przynajmniej mam jakąś broń. Okej. Pewnie już i tak szybko zginę. Oj, już typek jest. Mhm. Ciekawe, ciekawie. Dead. Dalej, dalej. Dobra, jeden kill już mamy. Dalej. Okej. Okej. O Jezus Maria. Było ciekawie. Dobra, tam jest jakaś skrzynka. Lecimy po nią. Okej. Została skrzyneczka. Banan bogów. Oczywiście jemy go. Tutaj nie potrzebujemy tego. To potrzebujemy. Najlepszy celownik. I lecimy, uciekamy stąd.
Uff. Okej, teraz już poszło nam trochę lepiej, nie powiem, że nie. A co ja robię? Dobra, widzowie. Jak na razie to z trzech gier tylko tam wychodzi. Za chwilę też tutaj zginiemy, ale mam nadzieję, że nie. No, oczywiście typo. No oczywiście nic nie mam. Dobra, widzowie. Zobaczmy, ile procencik. No pewnie coś tam zyskałem. A, pięć procent, sześć. No to widzowie, na tym akcencie kończymy ten odcinek, więc wpadajcie na kanał Normi. Pamiętajcie, że na sto subów jest specjal. No i widzowie, więc ja już się z wami żegnam i pa!